Zmęczony, zwycięski Samuel Vogt. Samuel, przede wszystkim chciałbym cię zapytać o to poddanie, bo Berserkers Team, wiadomo, brazylijskie jiu-jitsu, więc pytanie, taki był plan od początku, żeby gdzieś przewrócić, najpierw wymęczyć, później przewrócić i poddać?
Nie, nie, ja powiem szczerze, jakichś planów na walkę szczególnie nie mam. Wywodzę się ze stójki, karate od dzieciaka i tak dalej. Zawsze mnie to bardzo jarało. E, wiadomo, ja chcę robić M M A, chcę się bić w tych ośmiu ścianach. No i dlatego muszę robić ten parter. Trenuję w najlepszym klubie parterowym w Polsce. I no po prostu, no trenuję i to wychodzi samo z siebie, nie?
Można powiedzieć, że runda jest dla ciebie szczęśliwa. Druga walka, drugie zwycięstwo, teraz jeszcze dodatkowo zwycięstwo po porażce, a więc można powiedzieć, że to jest talizman jednak Samuela Vogta.
E, no tak, w Białogardzie drugi raz przyjeżdżam, drugi raz wygrywam <laughs> przez poddanie, czego się nigdy kompletnie nie spodziewam. No Białogard fajny, fajny. Szczęśliwy jest dla mnie, nie mega.
Słuchaj, dostałeś specjalną nagrodę od Boruta M C Poland, jakbyś mógł pokazać. No i pytanie, ładne?
No ładne, ładne, bardzo ładne. Jeszcze takiego nie mam. Także pokażę może do kamery. Ładne, ale nie wiem, co to jest za nagroda właściwie. Że im się podobało? <laughs>
No chyba tak, diabelski pojedynek, także e, bardzo dobra walka. No i na koniec, komu dziękujemy tak naprawdę za pomoc, to jest teraz twoja chwila i chwila dla tych, którzy dołożyli cegiełkę do przygotowań.
O Boże, <laughs> chwila, czekaj. E, najbardziej to podziękować chciałbym z mojej dziewczynie kochanej, która znosi to wszystko. E, mojemu gromu, rodzinie, e, znajomym, którzy zawsze przyjeżdżają na galę. Mojemu narożnikowi, bo jeszcze tak dobrze się nie czułem od dawna w klatce. Maciej Jewtuszko i Rokes, Michał Materla, Łukasz Sudolski. No i no wszystkim sparring partnerom, komu tylko się da, co wkładają serde-, serduszko i pomagają firmie Alseco, e, Altor. Dziękuję za wsparcie i, i to wszystko.
A my dziękujemy za świetną walkę Samuel Vogt, a my już wracamy do klatki, gdzie jest e, Damian Dąbrowski.
Got so high now jump.